3, 2, 1. Brawo! Dzisiaj odpalamy świąteczne lampki w naszym placu Kościuszki w Dąbrowie Białostockiej. Jest to atrakcja dla naszych najmłodszych, ale też starszych, żeby pochodzić, pozwiedzać, popatrzeć, porobić sobie zdjęcia na portale społecznościowe. Zachęcam serdecznie do tego, żeby już odwiedzać park w Dąbrowie Białostockiej. To jest też taka nasza inicjatywa, żeby jeszcze bardziej rozświetlić nasze miasto i wygrać kolejny raz konkurs Świeć się z Energią, więc po to aplikujemy, po to robimy te dodatkowe lampki, żeby być najwyższym na podium i później rozdać też nagrody te, które zdobędziemy naszym potrzebującym mieszkańcom gminy Dąbrowa Białostocka. Zachęcam Was serdecznie do tego, żeby dzisiaj tutaj też przyjść, ale też w ciągu świąt zachęcam do tego, żeby odwiedzać to miejsce i korzystać z naszych atrakcji.
Co nowego w tym roku?
W tym roku nowe są brama wejściowa do Placu Kościuszki od strony ulicy Tysiąclecia. Jest nowa huśtawka podświetlona do tego, żeby się pohuśtać i zrobić sobie zdjęcia. Tablica, która jest tak naprawdę tablicą ogłoszeń, zaadoptowana na taką tablicę z wiankami i podświetlona. To są nowe elementy, które przygotowaliśmy dla naszych mieszkańców i nowa szopka, którą zbudowaliśmy z naszymi pracownikami Urzędu Miejskiego.